Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, witam was na moim kanale. Dzisiaj um, porozmawiamy sobie z Cleverbotem, którym, który podobno jest tak zdałniony, że aż szkoda z nim rozmawiać. A! Porozmawiamy. Okej, okay. Więc zacznijmy. Wi, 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 witaj. Kluro... Klu... Klurowa. Jak? Nie mam imienia. Logika Cleverbota. Mam na imię Klurowa? Jak? Nie mam imienia. Jak masz na imię? Ewelina. Przez V? Idź się lecz, elo. E, za późno. Ty, pa, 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 pa. Nie. Lubisz... Lubisz ogórki? Nie, Boże. <laughs> Niebieskie. Jajco. Sma... E, ugotowane. Nie, usmażyć na oleju. E, czy w oleju mówię po polsku? Tak. Lubisz mnie? Nie. <laughs> A ja... A ja i widzę. Hehehe. X D. Jakiego masz Gmaila? Żółtego. Żół, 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 żółtego. Adres. E, Dupna osiem. Wbijasz? No nie, piszę niepoprawnie. O nie. No nie. W chy. Y, nie. Nie jestem. <laughs> Niezła rozmowa. Jesteś serwerem? Eee, raczej ty. No tak. Wi... Może widać. Nie. <laughs> Jest... Kurwa.
Jestem ślepy. Ślepy. I fajnie mnie to cieszy. I to bardzo. Bardzo. Jesteś wampirem? Tak. I jem... A, jem cebulę. Wiem, że wampiry nie jedzą cebuli, ale nie już. Tak, y, będę... Będę tak robił. Kurde, cleverbot do dupy. Lubisz Golden State Warrior? Nope. Why? Y, I tak. Ludk. Kurde. Y, who is the YouTuber PewDiePie? Nie. <laughs> Zmienność języków. Ja tak. Y, znasz T O U? Kurde. O D Z Z D R O F T O U Tuba. Chyba. Chyba nie. Tak. Sak. Kurde. Dawaj, dawaj, pozdrawiaj, pozdrawiaj. Już jestem w Inorzy. W czym? We wszystkim. To znaczy... Co masz na głowie? Samolot. Nie. Tustere. Co to? <laughs> Kurde. Ideka. Aha. Jestem dziewczyną. Super. No. To się cieszę. Le... Co? Dlaczego? Dlaczego się nie cieszysz? Bo jestem disowski. Nic. X D. Mnie kochasz czy nie? Nie. Daj mi swój numer. Eee, pan Paweł. What? Pan Paweł. Paweł. Bo zero siedemset. <laughs> Czekajcie, zrozumiem. No bo jestem. Kim?
Obojniakiem. Jak? <laughs> Be, be, beczunia. Tak. Jak? <laughs> Rozmowa. Jak? Tak. Normalnie. Jak? <laughs> Ale ogólnie to zapraszam do subskrypcji. Pozbieram tam, no, dobijam do piętnastu. Jak jesteś człowiekiem, powinieneś wiedzieć. Jestem ban... Jestem, kur... Jestem ananasem. Anan... Anaserem. Anasrem. Kurde, wiedzieć? Co? What? Jak masz na imię? Pan Paweł. <laughs> Jesteś z Warszawy? Nie. Eee, Sosnowiec. Ja nic nie mam do Sosnowca, jak coś. Co masz w bokserkach? Eee, rewolwer. Rewolwer. Co tam trzymasz? Kurde, co za... Nie chcę mi się pisać. Ctrl C. Rewolwer. Rewolwer. A tak na serio? Eee, liść. Co słychać? Eee, świetnie. Świetnie wie. Kurde, nie umiem pisać. Jesteś kobietą? Nie. Ana. Na sen. Na, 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 na. Ile masz lat? sto jeden. Pała cię piecze? Nie. Co zrobimy? Bij. <laughs> Ale beczkę. Dobra. Nie wiem. Bij jak? Um, jak teściowa. Klet. Co ja piszę? <laughs> Ok. To da... Dawaj, bo obiad stygnie. Stygnie. Jestem gotowa. To, to grzej. To dawaj. To, to dawaj. <laughs> Rozmowa. Ty zaczynaj. Nie. No to ja. Nie. <laughs> Ale beczka. Czemu? Bo idę.
Gdzie? Do, do domu. A nie jesteś w domu? Nie. No i osiem E. Idę. <laughs> Idę. Jestem. Jesteś? Nie. Dwa. <laughs> Dobra, to ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, komentarza i subskrypcji. Do następnego razu, trzymajcie się. Bye!